Witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku programu Cafe Tarnów. Dziś Państwa i naszym gościem po raz drugi w naszym studiu i nie po raz ostatni wójt gminy Gręboszów, pan Krzysztof Gil. Witamy Pana bardzo serdecznie.
Witam serdecznie panów.
Rozmowę tradycyjnie z pięknych i przestronnych murów pubu w Śródmieście, zakłócaną przez robotników, którzy od roku remontują kamienicę obok i nie mogą skończyć, poprowadzą Seweryn Partyński Panie wójcie, no spotykamy się po raz drugi.
Oraz Michał Gniadek.
Wcześniej spotkaliśmy się zaraz jakby na początku pana przygody z samorządem. No, chyba już od tego czasu mija prawie rok. Proszę powiedzieć, czy w gminie Gręboszów już wszystko hula tak jak wójt zagra?
Ponad rok dokładnie. Panie redaktorze, nie wszystko hula tak, jak bym tego sobie życzył oczywiście, ale na pewno lepiej to funkcjonuje niż na początku mojej działalności. Tak jak wcześniej mówiłem, czyli przy okazji poprzedniego wywiadu, sprawdzałem i robiłem taki audyt, powiedzmy, jeżeli chodzi o wydajność pewnych instytucji i komórek jednostek Urzędu Gminy. Wiem teraz, gdzie są słabe punkty i będziemy te punkty musieli troszkę wzmocnić.
Panie wójcie, dobrze, wzmacniacie punkty, pewne obszary waszej funkcjonalności. To wiąże się z zwiększeniem kosztów, czy jednak to jest jednak własnymi siłami?
Oczywiście, że z zwiększeniem kosztów, ponieważ dobranie wykwalifikowanej kadry doświadczonej, która będzie obsługiwać i petentów, i wnioski, które będziemy składać i aplikować o środki zewnętrzne, no wymaga akurat zatrudnienia no przynajmniej jednego pracownika.
No bo wracacie teraz z większymi pieniędzmi, no bo wójt chętnie sięga po dotacje zewnętrzne.
Tak. Dokładnie, są takie możliwości, dlatego chętnie z tego korzystamy, ale o tym pewnie później podyskutujemy. Ale na pewno to są też wymierne oszczędności, krótko mówiąc, bo jeżeli my nie możemy tego zamknąć we własnym zakresie i nie możemy składać wniosków czy tworzyć tych wniosków u siebie w gminie, takie wnioski muszą przygotować podmioty zewnętrzne, za które trzeba zapłacić i to słono zapłacić. Więc mimo wszystko to i tak będą dobre rzeczy dla gminy, dla mieszkańców.
Mhm. I one będą procentować. Panie wójcie, kontynuując serię moich pytań, zanim oddam głos Sewerynowi, Centralny Port Komunikacyjny, poznaliśmy warianty przebiegu przez Powiśle trasy, która będzie łączyła trasy kolejowej łączącej Tarnów i Busko. Dwa z tych wariantów przebiegają przez gminę Gręboszów. Proszę powiedzieć, który w Pana opinii wariant jest lepszy, albo w ogóle, czy chcecie w ogóle pociąg mieć u siebie, czy jednak niekoniecznie?
Znaczy trzeba zacząć od tego oczywiście, że jeżeli chodzi o inwestycje i budowy CPK i tej tak zwanej siódmej szprychy komunikacyjnej z Warszawy na południe Polski przez Tarnów do Nowego Sącza, to jest program rządowy, więc de facto my mamy minimalne jakieś tam kwestie co do tego, w jakiej koncepcji to będzie przeprowadzone przez gminę. Co prawda do 10 marca są społeczne konsultacje i każdy mieszkaniec może swoje uwagi kierować oczywiście do to zarządców CPK-iem, ale też i taka uchwała Rady Gminy została w Gręboszowie podjęta, która daje mi kompetencje do dyskusji, do spotkań i ewentualnych negocjacji na temat przebiegu tych tras. I też podjąłem już kroki, żeby umówić się właśnie z ministrem Horałą, który odpowiada za ten cały projekt, żeby już na etapie projektowania pewne rzeczy wykluczyć lub ująć. Co do tego,
No ale konkretnie, który wariant byłby dla Was optymalny?
to naprawdę jest bardzo trudne i nie da się jednoznacznie odpowiedzieć na to pytanie, ponieważ analizujemy cały czas w kontekście przede wszystkim budowy mostu i planowanych obwodnic, które powstaną na terenie.
Jeżeli mielibyście wpływ taki, że...
Port czy ta linia kolejowa powstanie później, więc tutaj już na tym etapie trzeba pewne rzeczy sygnalizować właśnie ministrowi, żeby później nie było jakichś nieporozumień lub, nie wiem, sztucznych budowli w polach, o jakichś, mówię tutaj, obiektach typu mosty zwodzone czy jakieś inne dziwne rzeczy. Można to wszystko połączyć, dlatego teraz analizujemy przede wszystkim pod kątem budowy mostu i tej obwodnicy, a tak czy inaczej będzie ta linia kolejowa przecinać, czy to w gminie Gręboszów, czy w innej gminie, na pewno przecinać miejscowości i mieszkańcy będą się musieli liczyć z tymi utrudnieniami, więc to też nie będzie łatwe zadanie.
Ale czy powiedzmy, no bo pan jest bliżej tego projektu niż my we dwójkę razem wzięci, no bo słyszymy CPK, 2,5 godziny do Warszawy, no cuda nie widzę. A czy z pana takim jakby z pana informacji wynika, że w ramach tego, jak już ta linia powstanie, będą tworzone połączenia lokalne, nie wiem, szybka kolej aglomeracyjna, nie wiem, połączenie lokalne Tarnów, Busko i tak dalej, tak żeby nie tylko trzy pociągi przyjechały tamtędy, szybkie Pendolino, które nie będzie się zatrzymywało na stacji Gręboszów Główny, tylko czy będą takie regionalne, mniejsze pociągi, z których będą korzystać mogli na co dzień mieszkańcy.
Nie no, dokładnie, trzeba sobie zdać sprawę z tego, że przede wszystkim celem tego całego projektu to jest szybka kolej, która ma łączyć główne miasta pomiędzy regionami, które w ciągu 2,5 godziny znajdą się w CPK w porcie lotniczym. I z tego tytułu na pewno my nie będziemy mieć żadnych profitów, jeżeli chodzi o przystanki, tylko sama sieć, czyli infrastruktura będzie wybudowana na terenie gmin, ale mam nadzieję i myślę, że w konsultacjach to też wyniknie, że te linie nie będą stały i nie będą użytkowane tylko 3 razy dziennie, tylko troszkę częściej właśnie przez taki lokalny transport kolejowy. I nawet byłem ostatnio na spotkaniu w województwie świętokrzyskim, byłem zaproszony przez wicemarszałka Mariusza Goska, który jutro prawdopodobnie składa ślubowanie poselskie. Serdecznie go pozdrawiamy.
Ale chodzi o to, że strona świętokrzyska już planuje, już działa nad rozbudową linii kolejowej numer 73 do Buska i z Buska do Nowego Korczyna. Tam ma być to zmodernizowane, więc po drugiej stronie Wisły naturalnie to się taki układ zrobi, gdzie będzie ta sieć, będzie ta infrastruktura dla tego ruchu lokalnego. Więc naturalnym byłoby pomyśleć o tym po stronie Małopolski i taki też pomysł przedstawiłem panu marszałkowi Łukaszowi Smółce, który w tej chwili analizuje wszystkie potrzeby w całej Małopolsce. Wiemy, że Małopolska prężnie się rozwija, też są ogromne nakłady na rozbudowę kolei, więc jeżeli powstanie tutaj taka sieć, na pewno będzie wykorzystana według mnie do tego, żeby mieszkańcy kursowali pomiędzy Warszawą, Kielcami, Buskiem czy Tarnowem, ale również z uwzględnieniem tych mniejszych miejscowości, mniejszych gmin z przystankami.
Mhm.
To może ja teraz jakieś pytanie zadam. Panie wójcie, jest pan młodym wójtem, ale już doświadczonym nieco od jakiegoś czasu. Mówi pan, że pojawia się coraz więcej środków w gminie, stara się pan te środki wydatkować, ale w kontekście tych środków chciałem zapytać, jak to jest z tą polityką w samorządzie? Czy rzeczywiście na politykę w samorządzie nie ma miejsca? Czy ona się pojawia? Czy bez niej można funkcjonować, czy nie jest w ogóle potrzebna? I właśnie o to chciałem zapytać, bo często mówi się, że dziura w drodze nie ma barw politycznych, a chyba jednak czasem trzeba do pewnych spraw politycznie podejść. Czy nie? Czy nie?
Czy to wszystko zależy od stylu zarządzania, jaki sobie przyjmiemy, tak? I to tak naprawdę od charakteru człowieka, który zarządza całą gminą, zależy. Ja wychodzę z założenia, że najważniejsze to być człowiekiem i rozmawiać z każdym i żeby polegała ta współpraca na wzajemnym szacunku, bo wtedy niezależnie od barw politycznych naprawdę można dużo zrobić. Ale na pewno polityka się przewija przez samorządy i jeżeli ktoś mówi inaczej, to ja naprawdę się z tym nie zgadzam, absolutnie. Mimo wszystko samorząd, żeby dobrze funkcjonował, aby aplikować o środki zewnętrzne, żeby realizować ciekawe projekty, musimy też lobować pewne sprawy, przedstawiać te pomysły. No, naprawdę trzeba się w takie rzeczy bawić. Jeżeli możemy ubrać w to wszystko swoich lokalnych posłów, można ubrać to jakichś działaczy partyjnych, to dlaczego z tego nie skorzystać? Po co wyważać drzwi, które są otwarte? Można budować oczywiście wokół tego, że jesteśmy absolutnie niezależni, nie wychodzimy z żadnymi inicjatywami, zamykamy się tylko i wyłącznie do swojej gminy, nie wychodzimy nigdzie na spotkania, nie zapraszamy nikogo, tylko na dłuższą metę właśnie wtedy ta dziura przysłowiowa w drodze będzie miała barwy polityczne. Dlaczego? Bo z każdej igły można zrobić widły i krótko mówiąc, no jeżeli ja będę oskarżał kogoś, że nie ma tych środków, ja nie dostałem, ale jeżeli nie aplikuję, nie zgłaszam tych problemów na szerszym forum, no to no przepraszam bardzo, no są samorządy, które działają aktywnie i dlatego te środki pozyskują. Nic samo do gminy nie przyjdzie.
No właśnie, powiedzmy o tym może, co przyjdzie do gminy w kontekście planów inwestycyjnych samorządu na rok 2020. Co tam ciekawego znajduje się w budżecie?
Plan na rok 2020 tak naprawdę to jest też pokłosie pewnych działań z roku ubiegłego, więc tutaj należałoby przypomnieć to, co udało się zrobić w roku ubiegłym. Był bardzo ciekawy, jeżeli chodzi o inwestycje, choć budżet nie zapowiadał się ciekawie. Przy wsparciu właśnie szeregu osób przychylnych samorządowi gminy Gręboszów, przede wszystkim drogi z posłem Krajewskim na czele, ale nie tylko, też bardzo dobra współpraca z radnym Sejmiku Województwa, z Wojtkiem Skruchem, z marszałkami wszystkimi, ale tutaj no przede wszystkim w kontekście inwestycji wojewódzkich z Łukaszem Smółką, ale i z panią poseł obecną Anią Pieczarką, czy teraz z marszałkiem Edwardem Czesakiem.
Z posłem Krajewskim na czele.
Naprawdę rozmawiam, jesteśmy w stałym kontakcie i naprawdę nigdy nie odmówili pomocy. I przez ten rok udało się wiele zrobić. To są remonty dróg transportu rolnego, maksymalne środki dofinansowania. To jest Festiwal Smaku, Małopolski Festiwal Smaku, jedna z edycji, która w kilku gminach się odbywa co roku. No, w tym roku cieszyła się największą popularnością, jeżeli chodzi o liczebność ludzi odwiedzających w Małopolsce. Było kilka tysięcy naprawdę ludzi, więc rewelacyjna impreza. To również pomoc w organizacji kół gospodyń miejskich i szereg innych inicjatyw, które tutaj chcieliśmy rozpocząć i udało się zrealizować, ale przygotowania, czyli składane wnioski na powiedzmy wieloroczne inwestycje już pomalutku się zbliżają, czyli aplikowaliśmy o środki na zakup samochodu strażackiego. W ubiegłym roku dostaliśmy promesę w wysokości 800 tysięcy złotych. W tej chwili przygotowujemy przetarg. Dostaliśmy również promesę na zakup elektrycznego autobusu do przewozu dzieci szkolnych. Przypomnę, to jest dofinansowanie w kwocie 1 800 000 i to jest 90% dofinansowania dla samorządu gminy Gręboszów. Tu jest skomplikowana procedura akurat przetargowa, więc chwilkę nam zejdzie. I samo oczekiwanie na produkcję autobusu też jest długie, bo to jest jednak elektryk, więc to z linii nie schodzi tak jak autobus spalinowy. Ale więc to też jest przewidziane na ten rok, ale zaczynając już aplikowaliśmy o te środki, jeżeli chodzi o inwestycje związane z odbudową zabytków. Jako gmina składaliśmy jeden projekt na prawie 170 tysięcy złotych, czekamy na rozstrzygnięcie przez Urząd Marszałkowski. Teraz już będziemy mieć praktycznie kompletną dokumentację, będziemy aplikować znowu o środki na remont dróg transportu rolnego, ponieważ gmina jest typowo rolnicza, więc to jest bardzo ważne. Mamy zabezpieczone środki również na działania melioracyjne. Będziemy również, już złożyliśmy wniosek na drogę powodziową i szereg innych rzeczy, które będziemy realizować. Główny taki punkt programu na ten rok, na pewno chciałbym zakupić działkę pod budowę przedszkola i to jest krok milowy, jeżeli chodzi też o rozwój gminy.
Panie wójcie, to jeszcze jak wspomniał Pan o bezpieczeństwie, powiedzmy w dniu nagrania naszej dzisiejszej rozmowy jesteśmy w trakcie silnych wiatrów, które przechodzą przez nasz region, jak w gminie Gręboszów sytuacja wygląda, czy, że powiem, bezwietrznie, czy jednak były problemy?
Nie, wieje może troszkę słabiej niż w innym regionie. Jesteśmy akurat w takim miejscu ukształtowaniu terenu, że te grube wichury nas troszkę omijają i na razie obyło się bez żadnych interwencji strażaków i mam nadzieję, że tak zostanie.
Panie wójcie, mówiliśmy o wydatkach na bieżący rok, o inwestycjach, ale chciałem zapytać o to, bo teraz mamy pięcioletnią kadencję, kadencja długa. Chciałem zapytać, czy ma pan jakiś taki swój flagowy projekt, gdzie po tych 5 latach będzie chciał pan z dumą powiedzieć, to udało mi się zrobić, to sobie zaplanowałem, czy raczej taka praca u podstaw i wykonywanie bieżących zadań, które są równie ważne jak jakieś takie duże, duże projekty czy marzenia?
To znaczy, na pewno takim moim konikiem będzie budowa tego przedszkola, bo naprawdę to jest okazja do nie tylko zapewnienia odpowiednich warunków na rozwój dzieci, ale też jest potrzeba rozbudowy bazy, a w obecnym stanie to jest niemożliwe. Nowoczesne przedszkole wraz z zapleczem żłobkowym daje możliwość również na rozwój ekonomiczny gminy, ponieważ rodzice, jeżeli będą mieli gdzie oddawać swoje pociechy, będą mogli iść spokojnie do pracy u nas na terenie, więc przez to naturalnie też się napędza w pewien sposób gospodarka i to jest mój taki na pewno sztandarowy projekt, który chciałbym zrealizować, ale im dalej w las, tym więcej możliwości i zobaczymy jeszcze, co się uda zrealizować. Na pewno trzeba też zmodernizować służby ratownicze, troszkę tych dróg trzeba poprawić, melioracja, którą trzeba odbudować praktycznie od podstaw, ponieważ jest bardzo zaniedbana, więc tutaj znowu mam problemy ze spółkami wodnymi. To są tematy, które zajmują ogrom czasu, ale są mniej widowiskowe, ale są do zrealizowania i znowu na kolejne lata moim następcom na pewno zabezpieczą możliwość dalszego rozwoju gminy.
A są mniej widowiskowe. Mhm. O, jak to pięknie, już rok jest wójtem, już myślę o następcach, nie?
Dokładnie.
Ale i przygotowuje gminę.
Wszystkie działania rodzą jakieś konsekwencje, dlatego trzeba myśleć na pewno też długofalowo, a nie tylko tu i teraz.
No tak. Mm. Panie wójcie, na koniec, no chyba że Seweryn będzie miał jeszcze jakieś pytania, ale chciałbym zapytać o właśnie widowiskową inwestycję, czyli budowę mostu w Borusowej. No pan pewnie ma tam, że powiem, albo osobiście, albo jakiegoś szpiega, który codziennie jest na tej inwestycji. Proszę powiedzieć o jej zaawansowaniu. Uda się w tym roku ukończyć ten most i pojedziemy tamtędy samochodem, a wcześniej będziemy bawić na świetnej imprezie z okazji otwarcia mostu w gminie Gręboszów?
Tak, bardzo często, no w sumie to jest niedaleko od mojego miejsca zamieszkania, więc bardzo często przejeżdżam tamtędy, również jeżeli się przeprawiam na drugą stronę jeszcze istniejącym promem <clears throat> i widać z dnia na dzień postępujące prace. <clears throat> Na tą chwilę to jest około 37% prac wykonanych. Z tego co wiem, ponieważ od czasu do czasu są narady budowy, na które też jestem zapraszany i na każdą uczęszczam.
Jeszcze będzie wzmocniona obsada, krótko mówiąc, robotników, więc raczej nie ma tutaj zagrożenia, żeby ten most w jakimś stopniu się opóźnił. No chyba, żeby jakieś warunki nadprzyrodzone tutaj wypadły.
No, mamy powodzie, nie powodzie i...
Więc tak, więc to jedynie może wpłynąć na to, że ta budowa się opóźni.
Mhm.
Na tą chwilę wszystko idzie zgodnie z planem i otwarcie mostu jest przewidywane na jesień tego roku.
No i super. No i tym optymistycznym akcentem w oczekiwaniu do jesieni kończymy kolejny odcinek programu Cafe Tarnów. Dziś Państwa i naszym gościem był wójt gminy Gręboszów, pan Krzysztof Gil. Serdecznie dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
A w Śródmieście Państwa bawili, rozmowę prowadzili Seweryn Partyński Pozdrawiamy, do zobaczenia.
Oraz Michał Gniadek.